Cześć ludzie, tu Iwan.
Wasza kolej.
O tak! No dalej, teraz twoja kolej na to łatwe.
Wygrałam, teraz jesteś mi winien $10.
Chciałam ci powiedzieć, że mój chłopak dzisiaj przychodzi. Idź się z nim przywitaj. Muszę się przebrać.
Chłopak? Ciekawa jestem, jak on wygląda.
Chłopaki, jeśli też chcecie zobaczyć nowego chłopaka Marii, dajcie lajka. Zobaczmy, ilu nas jest. Chyba to on. No tak.
Chodźmy.
Kto tam? A, zombie!
Chłopak Marii.
Na zewnątrz jest zombie! Musimy się bronić!
Nie możemy teraz umrzeć.
I'm too young to die and too old to eat off the kids' menu.
Po pierwsze, musimy się zabezpieczyć przed zombie, żeby nas nie ugryzł. Weź taśmę.
Co mam z tym zrobić?
Po prostu załóż to na rękę tak, żeby cię nie ugryzł. Dawaj, dobra, teraz mamy ochronę. Chyba już sobie poszedł. Biorę tyle.
Gdzie on jest?
Chyba go już tu nie ma. A, co ty tutaj robisz? Na tej półce powinna być jakaś lina. Spróbujmy go nią związać. Tak, chodź tu, obrzydliwy zombie. Ale potrzebujemy czegoś jeszcze, żeby nie mógł ugryźć. Dobra, zdejmij mu ten kask.
O mój Boże, to prawdziwy zombie.
Spokojnie, spokojnie. Och, och. Czy możesz poprosić naszych widzów, żeby zasubskrybowali kanał Ivan is Here? Możesz to zrobić normalnie?
Jeśli nie zasubskrybujesz kanału Ivan is Here, to przyjdę po ciebie.
Nie zadzierałbym z nim. Rób, co do ciebie należy.
Oszalałeś? Puść go.
Czekaj, to twój chłopak?
Tak, rozwiążcie go szybko.
To szaleństwo. Chłopak Marii to zombie.
On nie jest zombie, to po prostu zwykły człowiek. Nie bój się, on jest miły.
Wszystko w porządku. Zostańmy przyjaciółmi.
Tak? Prawie nas żywcem pożarł.
Nie martwcie się, jest weganinem i tak naprawdę jest bardzo miły.
James.
Iwan, a to jest mój przyjaciel Tomaso.
Widzicie, nic mu nie jest.
Cześć, czemu masz taką zimną rękę?
Mam dla ciebie prezent.
Prezent dla mnie to oko, on je zjadł.
Nie martw się, to tylko żelkowe oko. On lubi się wygłupiać.
Dlaczego on to zrobił? To jest przerażające.
Myślałem, że będzie fajnie.
Cóż, zaczynam lubić tego gościa.
Usiądź przy stole. James poczęstuje cię przepysznym ciastem.
Och, dobrze, chodźmy.
James, musisz umyć ręce, umyć twarz i wyszczotkować zęby. Łazienka jest tam. Gdzie jesteś? Dlaczego to tyle trwa? Och, nie wolno tego gryźć. O, tak lepiej. Chodźmy teraz do chłopaków.
Dobrze, James, pokaż im swoje ciasto.
Podekscytowani?
To moje ulubione.
To jest mózg.
Ciasto w kształcie mózgu, pyszne.
Co jest w środku?
Mózgi, wewnątrz. Częstujcie się, bawcie dobrze.
Och, on jest taki głodny. No dobra, James, rozwiążmy to równanie.
O, patrz, wygląda na to, że się uczą.
Ile to jest 5 razy 5?
75.
On mówi, że 5 razy 5 to 75, ale to tak naprawdę 25.
Co, to już 25, Tomaso.
Nie, James, zagrajmy w jadalne, niejadalne. Spójrz na tablicę, umieszczasz tam to, co można zjeść. Lody można zjeść.
Człowiek, pyszności.
Uch, nie, James, nie możesz jeść ludzi. Spróbuj czegoś innego.
Kobieta, pyszne.
Nie, James, nie możesz jeść ludzi. Możesz jeść pomidory i możesz pić mleko.
Czajnik, miam.
Wiesz co? Na dziś już wystarczy. Chodźmy obejrzeć film z chłopakami.
Patrz, oni nadchodzą.
Och, piłka.
Chcesz zagrać w kosza?
Tak.
Rzucaj! Tak!
Och, James, grasz w koszykówkę? To super, zagrajmy razem.
Dawaj, James, dawaj, dawajcie, chłopcy.
To takie śmieszne, on jest taki powolny.
Tak, James, podaj, podaj.
Dlaczego? Dlaczego przebiłeś tę piłkę?
Myślałem, że to pyszna kulka.
Och, daj spokój, James, co to ma być? Teraz nie możemy grać!
Chłopcy, nie bądźcie tacy surowi. Możemy pograć w frisbee. W porządku.
Wygląda pysznie.
Nie, nie, James.
Daj spokój, James.
Nie, tylko nie to znowu. Myślę, że źle zrozumiał grę.
Daj spokój, on tylko pocierał zęby. Masz, James, możesz to ugryźć.
To niezbyt smaczne. Teraz zagramy w moje gry.
Tak, brzmi wiarygodnie. Zagrajmy.
1, 6, 28, 24,
On źle liczy, ale dzięki Bogu mam gdzie się schować.
100. Gotowy czy nie? Nadchodzę. Och, znalazłem cię. Dobry zapach. Znalazłem cię.
Och, daj spokój.
Znalazłem cię.
Daj spokój, stary.
To nie jest fajne! Zawsze wygrywasz!
Czy są jakieś inne gry?
Tak.
Dobrze, to pokaż nam.
Och, to robi się naprawdę trudne.
Nieładnie. Dalej, dasz radę. Pokonajmy Jamesa. Chodźmy, chodźmy.
Teraz patrzcie na mnie.
Naprawdę chcesz to zrobić?
Nie ma mowy o rany.
Och, co? Jak to możliwe?
To niewiarygodne.
To takie podłe. Chłopaki, strasznie zgłodniałem i pewnie wy też. Zamówiłem nam pizzę.
Chodźmy.
Tak, zaraz się pojawi. O, tam.
Co to jest pizza?
Pizza to jedzenie i jest jadalna, więc powinieneś ją zjeść.
Pyszne.
Weź kole, proszę bardzo.
Możesz mi otworzyć, proszę? Dziękuję.
Wow, ekstra stary. Możesz to zrobić też dla mnie? Świetnie, dziękuję.
I dla mnie też. Dziękuję.
Zabierajmy się do jedzenia.
Cieszę się, że wziąłeś to z mięsem.
Trzeba się spotkać.
Idę już.
Czekaj, Tomaso, zostawiasz nas samych z tym potworem, zdradziłeś nas.
James, czy wszystko w porządku?
Co się z nim dzieje? Czy wszystko z nim w porządku?
Mięso.
Wiesz, na co masz ochotę? Pizza z mięsem, proszę bardzo, ruszajmy.
Więcej mięsa.
Ta pizza kompletnie go powaliła.
Co mamy zrobić? Strasznie się boję.
Mam pomysł. Musimy zdobyć samochód na pilota i krótkofalówkę.
Dobrze, dobrze.
I też trochę jedzenia, no. Mam nadzieję, że zombie lubią karmę dla psów.
Iwan, tutaj.
Dobra, już idę.
Myślałam, że nie możesz chodzić. James, James, to ja, Maria, pamiętasz? Jestem twoją dziewczyną. To ja, to ja, nie.
Niam, niam.
Iwan, to jest genialny.
O tak! Mam go! Ha! Patrz, złapałem go! Idziemy!
Dziękuję, Iwan. Gdyby nie ty, już by mnie tu nie było.
Tak, nie mogłem cię tak zostawić. Jesteś moją siostrą. Więc ludzie, nie zapomnijcie pisać komentarzy, dawać lajków i oczywiście subskrybować kanał Iwan jest tutaj.
Pa, były chłopaku!